Oto szósty mecz sezonu Serie A. Inter przegrywa na Delle Alpi stadionie Juventusu w Turynie, a Zidane w końcu pokazuje swój talent. Jego gra była doskonała, a mecz zakończył się fantastyczną bramką w jego wykonaniu. Sezon dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem to czas niezwykłych sukcesów Juventusu i nowej gwiazdy drużyny, Zidana. Lippi w końcu pozwolił mu grać tak, jak chciał. W tym roku Zidane strzelił pięć bramek, pomagając drużynie dojść do finału Ligi Mistrzów, w którym przegrała z Borussią Dortmund. Mimo to Zizou dowiódł swojej klasy w meczu finałowym i pokazał, że jest prawdziwym mistrzem.
Zidane Scholten, zona tiro, Zidane, Zidane, Blind, Vieri, uno due, Zidane, sbaglia, Vieri, la torre, Zidane, Zidane, incredibile parata di Van der Sar.
È un grandissimo giocatore, un, un grandissimo ragazzo, una grandissima persona e meritava questa soddisfazione, questo gran gol che ha fatto, per non parlare dell'assist e della grande partita che ha fatto.
Jest wspaniałym graczem i świetnym dzieciakiem, wspaniałą osobą. Zasłużył na satysfakcję ze wspaniałej bramki, nie mówiąc już o doskonałych podaniach i grze.
Attenzione a Zidane, può tentare il tiro, azione pericolosa della Juventus, Juventus che può partire con Zidane, attendiamo l'accelerazione di Zidane mentre c'è il movimento centrale di Vieri, la palla arriva, poi Zidane. Ora di Zidane che però non trova lo spazio di battuta, ancora Zidane che prende la circonvallazione per effettuare il cross, arriva Vieri, la conclusione, la palla a termine di pochissimo. Gol! La Juventus va in gol con Attilio trentaquattro minuti della partita. due a zero per la Juventus, semifinale di Champions League. Vediamo Zidane, ha scambiato con Boksic, ancora Zidane, potrebbe andarsene laddove c'è spazio, arriva poi Scholten. Perde quasi l'equilibrio Zidane, ma riesce comunque a resistere, tocca bene per Lombardo che potrebbe avventurarsi in una battuta di prima, tutto ciò non avviene, è un affanno questa volta l'Ajax, Bogarde, poi Di Livio prova la conclusione dalla distanza. Zidane. Vedete che sono tre giocatori della Juventus contro tre difensori. Zidane, Zidane prova ad entrare in area, ancora Zidane, ha attaccato, c'è lo spazio buono, attenzione, e la palla in gol di Amoruso! Grandissima azione di Zinedine Zidane che ha dato ad Amoruso la possibilità di realizzare la terza rete al trentatreesimo minuto, mentre abbiamo visto finalmente che non è più impassibile Marcello Lippi. Serve Deschamps, ora la Juventus ha gli spazi in cui può inserirsi, vediamo Zidane, Zidane, attenzione, dribbla tutti quanti, un gol da favola, un gol stupendo del francese e la Juventus passa sul quattro a uno, ancora una doppietta, un gol al trentatreesimo di Amoruso, un gol al trentaquattresimo di Zidane, più o meno quello che era accaduto nel primo tempo agli stessi minuti, due gol nel primo tempo, due gol nella ripresa, fantastico.
W tym samym sezonie Juventus zdobywa Puchar Interkontynentalny, a Zidane nareszcie może cieszyć się zwycięstwem. To był dopiero początek.
Ferrara, Porrini, parte Di Livio. Attenzione Del Piero, rete! Rete! Alex Del Piero! La Juventus va in vantaggio al trentaseiesimo del secondo tempo!
Con la Juve diciamo che vado d'accordo con tutti. Eh, forse se c'è uno in particolare, che forse o due o tre, sono Montero, Giuliano, dove, con chi parlo di più, eh, Sneijder, Fonseca.
Generalnie mam dobre relacje ze wszystkimi w Juventusie. Trochę częściej rozmawiam może z Montero, Giuliano, Sneijderem i Fonseką.
Zidane, rete! La Juventus sblocca il risultato, Zinedine Zidane al trentasettesimo.
W sezonie dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem historia się powtórzyła. Drużyna i Zidane byli niepokonani, dawali sobie radę ze wszystkimi przeszkodami. Juventus znowu wygrał Scudetto, a Zizou strzelił aż siedem bramek. Zestawienie go z Del Piero było idealnym rozwiązaniem. Żadna obrona nie była w stanie ich powstrzymać. W zwycięskim meczu finałowym Superpucharu Zidane przyczynił się do zdobycia kolejnej bramki.
Zidane, il tiro ed è rete, Zidane.
Cross di Pecchia, aggancia Zidane, sinistro, vola Schmeichel. Si propone Zidane, in area Zidane, il cross, Inzaghi, rete!
Zidane disorienta Luzhny, Zidane, Zidane, si gira Zidane, destro, Szonkowski. Zidane, Inzaghi, Zidane, Zidane, uno contro uno contro Luzhny, Zidane, sinistro, Szonkowski.
Zidane, quasi parità numerica. Ecco Del Piero dalla sua posizione favorevole, arriva Zidane, attenzione Zidane, e c'è una palla spenta, gol, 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 gol!
Ed è gol, ed è gol!
Zidane, grandissimo anche lui, Del Piero, Del Piero, Zidane, Zidane, destro ed è rete, Zidane arriva.
E gol!
Przegrana z Realem Madryt w finale Ligi Mistrzów pozostawiła na nim ślad. We Francji Zidana nazywano czarnym kotem, zupełnie tak, jakby to on przyczynił się do przegranej. W przeszłości Bordeaux przegrało z Realem Madryt raz, natomiast z Juventusem dwa razy. Niektórzy krytycy sportowi i kibice oskarżali Zidana. Ale prawda jest inna. Krytycy zapominają, że numer dwadzieścia jeden drużyny czarno-białych dwukrotnie zdobył tytuł mistrza. Taki jest los supergwiazdy. Krytycy i reporterzy tak bardzo jej się przyglądają, że w pewnym momencie zapominają, jak tak naprawdę jest dobra.